Jednym z takich rzeczy, które finalnie teraz powstają, to jest właśnie Kompas NGO. To jest platforma, którą pomagam zbudować, która pomoże łączyć biznes z szukaniem tych ofert, na przykład na CSR czy ESG i wszelkich inicjatyw, z właśnie tymi fundacjami, które te oferty dają w sposób taki usystematyzowany, a także ze standardami ofert, żeby biznes po prostu mógł przeglądać te oferty tak, jak się przegląda normalne oferty, jakby B2B, jak jest biznes. W tym momencie jakby fundacje bardzo często nie wiedzą, bo nie pracowały na przykład w IT albo nie pracowały w takim typowo biznesie B2B sprzedażowym. No i często ciężko jest przygotowywać taką ofertę, nie wiedzą w ogóle, jakie są standardy. Z tą platformą właśnie dajemy raz możliwość dla tych fundacji, żeby prowadzić ich za rękę, jak taką ofertę przygotować. Dajemy też nasze certyfikaty BSH, które mówią, że po odbytym jakby cyklu szkoleń darmowych dla fundacji, u nas dajemy też taki certyfikat, że hej, jakby podpisujemy się pod tą fundacją. I właśnie w Kompasie, oprócz takiego generowania takich ofert dla biznesu, gdzie później biznes może przeszukiwać sobie to w zależności od ich potrzeb w danym momencie, danego kwartału, czy tego, co jakby góra mówi, takie oferty CSR-u, a także dzielić się swoimi artykułami, swoimi wydarzeniami, no i dzięki temu wspierać nas jako fundację. Dobra oferta przede wszystkim musi zawierać takie jakby przefiltrowane informacje, czyli przede wszystkim kto jest beneficjentem, czyli komu w tej ofercie będziemy pomagali, czy to są na przykład osoby starsze, zwierzęta, może środowisko. A poza tym cele CSR, na które odpowiadamy, mamy ich 17, czyli jeden z, przynajmniej średnie oferty mają 3 do 5, myślę, że celów CSR, na które odpowiadają. Nawet tu jak się przyjdziemy po stanowiskach, każdy może o nich też opowiedzieć, na kilku nawet są zdjęcia. Na pewno kwoty, czyli też zazwyczaj w ofertach mamy pakiety, na przykład srebrny, złoty, albo nawet tygrys, orzeł, w zależności jak kto chce to nazywać i od branży. I te kwoty i co jest w tym pakiecie, żeby też biznes wiedział, co oni mają w tym pakiecie. Na przykład są tutaj wyjścia z wolontariuszami, czyli jest ten wolontariat pracowniczy i możemy na przykład przyjechać do tej fundacji z grupką 10 osób, które pomogą w czymś, zrobić fajne zdjęcia, pokazać się na LinkedInie. A może jest to tylko właśnie takie wspólne postowanie w social mediach. <clears throat> Pracując w obu, Powiem, że niczym. Jakby te światy tak naprawdę podobne cele mają, z tym, że no fundacji celem nie jest zarabianie na siebie stricte i jakby utrzymywanie pracowników i wzrost. To nie jest jakby główny cel, tylko tutaj już pomaganie środowisku, więc w dużej mierze taka praca fundacji przypomina taką pracę w startupie na samym początku, kiedy są dwie osoby i chcemy wyjść z tym pomysłem do biznesu. Jest bardzo podobny problem. Jeżeli to wcześniej robiliśmy, to wiemy, jak pitchować. Są oczywiście jakieś akceleratory, które mówią nam, że jakiś tam procent udziałów czy czegoś możemy wejść i oni nas nauczą. Ale nie ma czegoś takiego dla fundacji. I wydaje mi się, że Kompas NGO będzie właśnie ta platforma, będzie tak naprawdę czymś podobnym, darmowym dla fundacji, gdzie będą mogli sobie wejść i skorzystać z tej wiedzy eksperckiej, jak takie pomysły pitchować. No jak widzicie, nawet po dzisiejszym spotkaniu udało nam się dostać do wielu firm, które nas wspierają i mamy patronaty zarówno medialne, techniczne, jak i wolontariuszy nawet, którzy pomagają przy wydarzeniach.